Szczęść Boże! Zapraszam do wysłuchania dziękczynnej modlitwy do świętej Rity za wysłuchane prośby. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Najlepszy Ojcze, Ty jesteś dawcą wszelkich łask. Klękam przed Tobą, jak kiedyś klęczałam, prosząc o wysłuchanie moich próśb zanoszonych przez wstawiennictwo świętej Rity. Bądź uwielbiony, Panie, w świętej Ricie. Bądź uwielbiony w jej skutecznym wstawiennictwie za mną u Ciebie. Święta Rito, prosiłam o Twoją pomoc, o Twoją opiekę i o modlitwę przed Bożym tronem w mej potrzebie. Dziś dziękując Bogu za wysłuchanie mojej i Twojej prośby, dziękuję, Święta Rito, także Tobie za Twą obecność przy mnie w najtrudniejszych chwilach, za wsparcie i skuteczne wstawiennictwo. Bądź przy mnie zawsze. Pomagaj mi kroczyć drogą zbawienia i wspieraj w każdej chwili mego życia. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeżeli chcesz usłyszeć więcej modlitw, zasubskrybuj kanał Zjednoczeni w Modlitwie, daj łapkę w górę, a w komentarzu wpisz intencje, w jakich chciałbyś się pomodlić. Z Panem Bogiem.